Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Trebacz, a to jest już kolejny odcinek serii Minecraft PvP, dokładnie. Jest dzisiaj ze mną Kenzie, przywitaj się.
Siemaneczko.
No, fajna ta u góry.
No, piękne.
Dobra, chodźmy. <laughs>
Dobra, lecimy po Hilton. Chodź, chodź za mną. Lecisz za mną?
Lecę, Maniek, a ja lecę do wełny przecież. O kurde, nie, w złą stronę poleciałem.
Bo mam 4. Lol. To ty już wyszedłeś?
No, i lecę do wełny.
O, widzę cię. Lol, lagi mam. Chodź tu, tu, tu.
Też mam. Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę, jestem koło wełny.
Ja poleciałem po Hilton.
Jestem do wełny.
Lol.
Hilty są przecież koło wełny, a gdzie ty?
Aha.
Do tamtych.
Wiem, ale Fire Resistance nie chcę spalić.
Jest, waliłem go. Gościu ma ten, dębol.
I tam jest za dużo tych.
Pomóż!
To ja poczekaj.
Pomóż! Pomóż!
To polecę. Lecę, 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 Gieluś. Nie umieraj.
Dednę, dednę.
No, nie wiem, no to nawet się nie żartuj.
Dednę.
Nie żartuj.
Dednę, dedłem. Dzięki.
Zjadłeś?
No.
Ja pierdzie. Gdzie?
No w wodzie.
Fuck. Jaki fail.
A co oni mieli? A co ja miałem?
O Boże, jest chyba 600 osób.
O rany.
600 osób w dziurze.
A co mnie obchodzi dziurwa jakaś?
Nie no, może 600 przesadziłem, bo jest parę osób na serwer.
Ja tu dedłem, to jest gorsze.
Ale... I tak, o fuck shit, jak sobie mnie goni.
A to nie jest czasem 1, 2, 3?
A, właśnie on. Mhm. Dobra.
Dobra, biorę koksa. 3, 2 mieczyk.
Aha, to czwóreczka.
3, 2 mieczyk, czwóreczka. Boże, czemu zawsze muszę takie faile na początku? Czemu? Admin powie czemu?
I tak, prawdopodobnie to nie wiem, czy to będzie ostatni odcinek, czy może jeszcze na jeden się skusimy.
No, myślę, że tak. Widzę, że mało kto to ogląda. Ale zrobimy serię Minecraft Survival i Minecraft na modach. Tak mi się zdaje. Na modach będzie z Denkiem. A Survival będzie z Kenzim. Tak.
Super, dwa jabłka mam. Jestem zajebisty.
<laughs>
Kurde, pocisnął. Gdzie ty jesteś?
Przy hiltach 35 kratek od hiltów.
Ale tu i tu. Ty masz na duszę.
Weź.
Gdzie ty jesteś?
O. 3.
Eryk, chodź tu, chodź tu. Cisnę go.
Okej, już nie mogę nic wziąć. Muszę iść na
Gdzie ty jesteś w tych hiltach? Chodź do tego do wełny, a nie tam może. Buszujesz po lasach.
Żartujesz. Dobrze, idę do wełny. Tylko o, tutaj trzeba iść.
No, sojusz, dobrze.
O, widzę cię.
Nie ciśnij go, to jest mój kolega.
O, nie, o.
O ty no, o ty nobie, o ty. Skończy się Dzień Dziecka, skończy.
Tu jest mieczyk. Są mieczyki.
Żartujesz. <gasps> Ile pot?
O panie, weź to. Ja nie mam miejsca.
Ja nie mam...
Aha, wziął koks i temki.
Ja nie mam kato wziąć.
Ja też nie.
O ja pieprzę.
Idzie, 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 ninja jakiś tam.
No co ja pod jaki ninja, ja sobie itemki biorę.
O, jest, dostał. Nie trzeba, ale nie mam cielku.
Protection 4 podwójne, a tam. Kenzie Gaming. Cisnę go.
Okej. Tu body lover.
Jestem zarobisty, kopię świnie. Chodź tu.
Ej, jak są... O, dobra, nie.
Chodź też świnie zarąb. To jest twoja podróbka.
Posypał.
<laughs>
Wiem. Nie lubię go. Ja go chciałem zabić.
A ja mam slajma.
Ej, wyrzucamy tego 1, 2, 3, 3, 2, 1 z gildii i go bijemy?
Nie. On ma protczurkę, mówił.
Czekaj.
<laughs>
To nic. Jogan, Jogan!
To jest ten O, Jorgi, chodź tu gnoju.
O.
O, chodź tu pipko.
Ej, on ma Lodusa.
Wiem.
Fuck!
Ja pieprznę.
Ja też.
O panie. <laughs> 3 hapa, no 4. I to jest Dembol, ten co mnie zarąbał. Dobra, bierę tak. Siłkę.
O, w dupę tu jest ten diaksowy. Fuck.
O, jak sobie. Chodź tu do mnie. Nie bier tego Dembola. Nie bier, chodź, chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. Z tyłu, z tyłu, nie idziesz tam.
A tu się ten diaksowy... No idę. Uciekaj, uciekaj.
Masz?
To tylko? Nie.
Jaki debil. Ja biję siłkę.
Okej.
Bije ten.
Piję siłkę.
I ciśniemy ich. Dembol mnie ciśnie.
O, w dół.
O lol, jaki nodus. Jak on skak. Pomógł, pomógł mi, dobra.
Okej, idę. Mam siłkę, 8 minut.
Pomóż, ja go cisnę z łuku, ale... Co go ucisnę, to ja nie wiem.
O, pytam kogoś powiedzieć, że z drugiej strony. Lol, ale laga miałem.
<laughs> Nie tylko ty. Kto mnie ciśnie? Jorgin.
Dobra, ten się zajął tym. Ej, Debolek idzie tam.
Jorgin! Dobrze, dobrze, dobrze tego Jorgina.
Ten noob.
Brać go, ma hilty. Ciota.
Kiedyś mu się skończył. Dawać tego Jurgina, ale klepa ty.
Chciałbyś! Nobie. Tak, wpieprzaj koksa, wpieprzaj. Bo na więcej cię nie stać.
Koksa.
O Boże, lagi jak kurde, jak na Stalinie moim.
On ma ten. On nie ma. Ej, nie, on ma koksa.
Noob. Ja chcę użyć tego damage'a albo... Trutka.
Dobra, też biorę damage'a.
Jest! Dostał. Brać go!
Kurde, niech mi się tylko odlaguje.
LOL. Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Sypnął?
Jest, sypnął.
Dobrze.
No. Gdzie ten łuk? O, diaksa wyrzuciłeś.
Wiem.
Dzięki. Achievement get one.
Masz ten?
Jest.
<gasps> Nie! Sklepie mnie. Ja chcę hełm.
Dobra, dobra, sklepę cię, nie sklepę cię.
Hełm, kurde, ja chciałem hełm. Masz hełm?
Nie. Nie.
O lol.
Dobra, dawaj, uciekamy od niego, zostawmy go. Ej, the ball! Uważaj!
O, w dupę. O, nie mam jabłka, nie mam jabłek.
Ja go sklepię, sklepię go. O fuck! O fuck.
Nie mam jabłek. Ja jestem w dupie.
Ja ci odpalę trochę. Pomóż!
O panie, ale klepiu.
Fuck! Fuck!
Ja go cisnę. <laughs>
Ale miałem lag, okej.
Ja go cisnę, jak nie mam nic, ale dobra. On jest na koksie. On wszystkie klepie.
No.
Ja biorę tego Olika, bo mnie wkurza. Chodzi taki nobek bez, który nie ma nic.
Czy już masz czy dwa? Dobra.
Chodź tu do mnie. Jest.
Jest sypnął.
Ej, dasz mi coś?
Jak ja tu nic nie chapłem.
To kto chapnął?
Ej, dembol, dembol, dembol!
Mam koksa! Jest! Jem koksa.
Fuck.
Ja jem koksa.
No to jedz!
Ja, chodź tu gnoju. Chodź tu gnoju. Chodź tu gnoju.
Dostali instant damage! Jest! O lol, ale ich sypłem, chłopie. Instant damage dostali.
On nie ma butów. Cisnę ich. Fire resistance mu rzuciłem, fire resistance mu rzuciłem.
Wow. Lolol.
No, sobie nie pomyliłem te.
Nie.
Poszły portki. On zginie.
Wiem, widzę.
On tylko ma ten.
Wiem, klatę i to.
Ale go cisnę.
On ciągle...
Nie.
Nie, już ma spodeneczki. Ale nie ma bucików.
Nie ma.
Ma trutkę. O, jest, to portki poszły.
Dobrze. Tylko mam laga taki, że... Bierzecie go?
No. No jego wiele.
Jest.
Syplą. Syplą? Syplą. Jezus Maria i pot.
Dajcie mi coś.
O, w dupę. A ja nie mam miejsca, ja nie mam co do czego wziąć.
Ja nie mam jabłek. Może jakieś jabłka?
Fuck, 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 mam.
Łyka.
Wziął mi hełm lubek. Pozostało jeszcze chwilkę to.
Ja nie mam nic, chopie. Dobra, chodź. Najważniejszego cisnęliśmy.
O jo. Tu jest ten mieczyk. No, dostał za swoje lubek. Lubek coś,
Co mam pierwszy?
nie wiem. Anglik jakiś czy coś. Dobra, dam ci te jabłuszka, nie?
No.
Chcesz? To się cofnij.
Masz jakiś łuk? Nie masz łuku.
Nie, nie mam nic. Gdzieś ty jest?
Tutaj na brzegu jestem. Nie, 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 nie dawaj, nie dawaj, nie dawaj.
Się cofnij, bo ci rzucę jabłuszko.
Mam 3 hełmy.
Mieczyk ci dam. Mieczyk ci dam.
Fire aspect. A, w dupie.
<laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj. Albo dobra.
Chodź gdzieś.
Chodź. Dawaj, albo dawaj szybko.
Lol. Nie, chodź. Przepraszam, przyszedł.
Dobra, chodź.
Dawaj, dawaj, uciekamy.
Dajcie diaksy.
Szybko, szybko.
Nie wiem skąd mam, z majtek wyciągnąć. Kaś tam poleciał Maniek, ja poleciałem w drugą stronę, a ty w drugą. <laughs> Nie, jestem za tobą, ale on nas goni.
Dobra, to się spotkamy. Ok.
Goni nas, nie da.
Ten Okci coś ma, bo się chciał tepnąć. Dobra, dawaj, uciekamy mu tak przed tym.
Nie uciekniemy mu.
No, ja nie ucieknę.
On chce iść, on myśli, że idziemy do tego pod wulkan. Czekaj, nie, nie, dajcie!
Aha.
Stój, stój! Nie uciekaj, dajcie. Ej, jabłka. Rzuć mi teraz. Teraz mi rzuć, bo pisałem mu, że dajcie mi jabłka.
Czekaj, no.
<laughs> Dzięki.
Jest. Spoczko.
Dobra. Mam 3 diaksowe hełmy Protection 3.
Dobra, dawaj.
<laughs> Zrobię sobie czwórkę.
Daj mi! Daj mi, please!
<laughs> On mi dał dwa, a jeszcze od gościa miałem.
Daj ci ja.
Łuk! O, tak.
5, 1, 1?
Ale nie, potrzebuję zwykły łuk, nie mam nic. Dobra, dam ci, chodź. Gdzie jesteś? Chodź.
O, tu.
Szybko, bier, bier!
Czekaj, bo coś...
Ale debil z siebie.
Muszę coś wyrzucić, poczekaj.
Brawo.
Co wziąłem?
No.
Wziął ktoś?
Jeszcze nic nie dam.
Fajnie. To Jezu, to mówiłem, poczekaj.
No ale ci... To kurde, co jest jedna rzecz wyrzucić.
Ale nie wiedziałem, który mam full equipment.
Ale najważniejsze to byś miał, to byś miał być ochrona 3.
Masz jeszcze jeden? Masz jeszcze jeden?
Nie mam.
Myśmy wyglądali tak samo. To sypią.
Lembol.
O, chyba sypa.
Koksa!
Mój! Mój! Tu jest, kurde.
Nie, kto ma go? Bier Jorgina, Jorgina, Jorgina.
Fuck, gdzie? Nie wiem. Kuba, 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 Kuba. Kuba, Kuba ma koksa.
A nie Jorgin. Czy go cisnę?
Nie wiem. Ale biorę też Kubę. Ściślij, ja tego Kubę pocisnę.
Dobra, to bier Kubę, bo nie ma nic. Gdzie ten Kuba jest?
Madziurwa, wchodzi, wchodzi, wchodzi.
Dziurwy?
Jest, sypią. Jest koks?
O lol.
Jest.
A masz poty? O Emorek, cheater Trebacz, mhm.
Coś tu jest. Jest, mam koksa, mam koksa. Spawn.
Sprawdzić.
Is not allowed. Ej, tu są jeszcze jakieś poty, jakbyś chciał.
Ale jak mnie goni jakiś niewidzialny, który ma... Jest dobry. Na wodzie jest.
Fuck, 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 fuck.
Kurde, noob.
No, nie mogę się tepnąć.
Wykastruj, że go. Dawid, wiesz co masz robić.
Nie mogę się... Nie mogę się... No, kurde, nie mogę się podciągnąć tam do góry. O, no, jest. Dobra, gdzie ty?
Tu. Na wodzie. On nie może sobie trafić obie tym.
Ej, siada mi wszystko.
Na wodzie? Patrzę z każdej strony wody i tu nikogo nie ma.
Tu jestem, na wodzie.
Jesteś. Widzę cię, widzę cię, widzę cię. <gasps> Diaksowy. Tylko nie wiem, bo jest bez...
Kurde, debil.
Dobra, widzę cię.
Pada mi eku.
Elo. Się ten. A ja mam koksa.
Noob.
Idę z
Kurde, zarąbał mnie. Zaraz będzie odcinek, dawaj mi koksa.
<laughs>
Mam cię wywalić z gildii? Mam cię wywalić?
Ostatni raz.
Mam cię wywalić i nigdy do niej już nie dojdziesz?
Ej. Nie.
Już? Mam to zrobić?
Nie.
Blindu mnie goni jakiś i psyk ops.
Nie. Nie. Objął się. Dawaj tego psychopsa do mnie. To sobie go...
Ale noob.
No, sojusz, nie ma sojuszu.
Ja z nim sojusz daję.
Nie ma sojuszu.
<laughs> Bo ja zaraz sypnę, kurde. Jok, przeleciała przede mną damage.
Jest, sypnął. Sypnął.
No wiem.
Ej, on sypnął.
No kurde, nobie, spieprzaj, kurde, na drzewo.
Wbijaj tu na dół. Plecy, plecy. Ja się nim zajmę białym temem.
Odlagowanie serwera. <laughs>
To mówisz, że dużo wziąłeś.
No, on ma całe...
Całe nic.
<laughs> Całe życie zrąbał mi, wszystko mi. Ty, Kaiser?
A ku, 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 ku.
Ale to jest podróbka. Pingwin! Który ma skina świnki. Ej, goni mnie!
Okej.
Weź, pomóż mi, patrz, mnie goni.
<laughs>
No ale pomógłbyś mi.
To jest Pigman, a nie. To jest dobry. On
3 hapa, dednę, dednę.
tam ci poszedł. Nie, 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 nie. Odpycham, odpycham, odpycham. Dobra, odpychnąłem. Szybko, szybko. Wszystko przyjmuję na siebie.
Kurde.
Fuck. Zaraz ja tle.
Nie, jeszcze ten ból.
Odpycham tego blindu za...
Nie. <laughs>
Czekaj.
O panie, ja ci powiem tyle.
Fuck.
Przerąbane. No chodź tu, mobie. Chodź, chodź, chodź do tatusia. Chodź go.
Dobra, klepię się, klepię się. Debul znowu ma te koks itemki chyba.
No bo to je noob.
Widzę, jak się klepiecie. Obserwuję tą walkę.
Kurde.
Debul ucieka, Debul ucieka. Fuck. Fuck.
Pigman.
O, 1, 2, 3. Ej, ten Deadlow z piątą czwórką.
Kto?
LOL. Ten 1, 2, 3, 3, 2, 1, patrz, żelazny jest.
Przekuń. A bo mu się skończyła.
O fuck, ej, tu jest ten.
Chociaż do mnie, ja strzelam z łuku i jem jabłka. A ja mam kolejny diaksowy.
Michał ma.
<coughs> Łopanie, sorry. O. Nie ma jak se psiknąć.
O, na zdrówko.
O.
Ło.
Ty. Mam 3-2 mieczyk i nie mogę ich pocisnąć, lol.
Ja nie mam cię dwa mieczyku i ich wcisnę.
Albo
Lol. I rzucę temu Dembolowi instant damage.
Lecę na ich Visiona, ja im na ich Visiona rzucę. <laughs>
O, w dupę. A, dostał, dostał!
Uciekaj, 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 uciekaj.
Pytę, pytę, sypę.
O kurde, mnie cisną. Ja pierdzielę.
Ciśnij.
Helta se rzuciłem gdzieś w pole.
O, fuck.
Rzuciłem se w wodę gdzieś helta. Boże mać. Kenzie, co ty zrobisz? Obrabujesz? <laughs>
Mam dwa sloty wolne. Szukam, czy coś jest takiego dla mnie.
Psyk PWS. Dembol ma coś, bo nie mogę go walić. Dedno, dedno. O! O, o.
Walić?
5 HP. Ale to sklepa, Boże. Dawno takiej klepy nie było.
Ej, ten dembol cisnął koksa. Pierdziele.
Dobra, nara chłopcy, fajnie było, ale się skończyło.
Ten bucik cisnął. Fuck, czemu oni sobie? Diaksowy, fuck, fuck. O, chłopie, diaksowy tu wkroczył do akcji teraz.
Cisną mnie, ciśnie mnie Dembol.
Chłopie, biją diaksowego. Kumasz czacze? Dobra, nie ciśnij cię już.
Ja tam strzelam w tłum, chłopie, tam jest tyle ludzi, że chłopie. <laughs> Ej, bo mi jabłka padają, ile masz jabłek?
<laughs> O, chłopie, diaksowego sypli. Kumasz czacze?
Boże, jakie nuby. Tylko blinda muszę ścisnąć, czy jakoś mu tam. Chodź tu, Joycie, chodź tu, Joy.
Tego psyko coś.
Ej, pije, co on zjadł? Cisnę go, cisnę go.
Fuck, wszystko mi szpada.
On mnie cały czas potki jakieś. Pije, znaczy. Ej, ktoś mnie ciśnie od tyłu. Bo byś tak mieli popatrzył, kto mnie ciśnie?
Zginę, zginę, fuck, fuck, fuck.
Zginiesz, ty się palisz? Uciekaj.
No. Lol.
Zginę. Gościu z mieczykiem niewidzialny.
O, fuck. Czekaj. Ja musiałem na chwilę lognąć, poczekaj. Ja wrócę za chwilkę, 2 minutki.
No.
No i ciśniemy. Zrobię teraz gościa. Przepraszam, że nic nie mówiłem, ale ściąłem się. Pan tu przyszedł, pan Opsik, czy jak mu tam. No to ciśniemy tutaj. Tylko sobie posegreguję że itemki.
Okej, jesteśmy.
Dobra, my tu dalej nagrywamy.
Dalej masz nagrywać, nie?
Nie, nagrywam dalej.
Czy przerwałeś?
O, ciśnie.
Okej.
Ale nuby.
To przepraszam was, ale musiałem iść szybko do garażu.
Myślę, że skończymy ten filmik. Chodź do góry tutaj. <gasps> Dębol!
Tak?
O. Mama!
A, widzę cię. Uciekasz i goni cię 1, 2, 3, 3, 2, 1.
No, to jest polska ochrona z energii.
Dobra, nikt cię nie goni, spokojnie.
Hopie.
Ach, ale się zmęczyłem.
A coś ty tak był. A myślę, że sraczu.
Byłem w garażu. Lol.
<laughs> Nie dzisiaj, za tydzień.
Coś.
To za tydzień. Chodź do góry.
To po odcinku.
<laughs> Chodź do góry.
To za tydzień, tak. Ktoś mnie goni.
No chodź do góry.
Ale to nic.
Ja go zepchnę.
To go zepchnę.
Ja będę mistrzem Pokemonów. Ja nim zostanę. O. <laughs> Pikachu!
Albo nie. <laughs>
Atak piorunem! Ale go ciśniemy, chłopie, jaka seryjka, chłopie, leci? Dobra, chodź tu. Pożegnamy się z tym.
Idę, idę.
No, myślę, że to by było na tyle.
No.
Subskrybujcie, lajkujcie. I co tam jeszcze chcecie? Chcesz się pożegnać? <laughs>
Tak. Dobra, dzięki, że oglądaliście. Łapkujcie, subskrybujcie. To był może przedostatni odcinek.
Tak.
Na ostatnim odcinku wyjdziemy w czwóreczce.
No, tak na zakończenie. Jeszcze zedniemy jak coś, nie? Żeby było fajnie.
Tak.
<laughs>
No. Żeby było fajnie, śmiesznie.
No. No to do zobaczenia w następnym odcinku.
Okej.
Na razie, czołem, cześć!
Cześć.